Halo widzowie, skończyły mi się chipsy i skończył mi się sok. Filmy są tutaj przez cały rok. Dawno mnie nie było na Palionowie, nie będę ukrywał, to prawda, ostatnio sobie ponagrywałem jakieś inne rzeczy, ale dzisiaj jest odcinek powrotny, w którym wracamy na Palionowo i będziemy dzisiaj coś tutaj kminić. Ja jakby mam pewien plan na odcinek, ponieważ jak wiecie, jest taka kolejka na Palionowie, którą przydałoby się coś z nią zrobić, bo ta kolejka w sumie jest taka nijaka, nic się w niej nie dzieje, więc przydałoby się tam jakieś zrobić, żeby ona gdzieś pojechała w jakieś konkretne miejsce, załatwiła coś konkretnego, a ja dalej mam nieogarnięte włosy, bo do fryzjera się nie da umówić teraz, przepraszam. Zanim jednak rozpoczniemy odcinek, to koniecznie łapka w górę musi być zostawiona, załóżmy, dam wam na wbicie łapek jakieś 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jeżeli ci się udało, to znaczy, że jesteś szybki. Jeżeli ci się nie udało, to znaczy, że musisz jeszcze troszkę nad sobą popracować. No i subskrypcja oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco. Ja nie przedłużam, lecimy z intrem i widzimy się już w Minecrafcie. Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy na Palionowie, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem, jesteśmy, widzicie, koło mojego domku. Tu się niewiele zmieniło, a tak dokładniej to się w sumie nic nie zmieniło. Ja wiem, że ja tam w pewnym odcinku mówiłem wam o tutaj takiej pewnej rzeczy, która jest. I to chodziło tutaj o to, ale to nie wiem, czy wam już to chcę pokazać, co tam jest na dole. W sumie, wiecie co, tam tak naprawdę nie ma nic takiego. Dobra, pokażę wam, co tam jest na dole, bo tu nie ma nic takiego zwyczajnego, po prostu jest portal do Netheru. Zrobiłem sobie coś takiego, nie ma za bardzo pomysłu, co tu zrobić, może to wypełnię jakimś szkłem i tu może bym zrobił jakąś... Nie wiem, co tu można by było zrobić, jakąś wystawę obrazów czy coś tego typu. Tu mamy coś takiego, no jest portal do Netheru, totalna normalka, nic jakby dziwnego, nic nadzwyczajnego też w sumie. Nieważne, w każdym razie w dzisiejszym odcinku musimy się zająć kolejką. Kolejką, która jest tutaj tuż obok mojego domku, ponieważ... Nie no, mi tak przeszkadzają te włosy, przysięgam, ja nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. To jest totalny dramat, chyba wrócę do mojej czapki kochanej. Nieważne, w każdym razie tutaj mamy w tym miejscu kolejkę. To jest ta kolejka, tutaj ona jest, tu się zaczyna, tam się kończy. Tam są pajęczyny, bo ta kolejka jest tak jakby opuszczona. <laughs> No bo nic z nią nie zrobiłem, trzeba z nią coś zrobić. Czekajcie, pokażę wam, o co chodzi tutaj w tej kolejce. Wsiadamy sobie w tym miejscu. Jedziemy tu, tu nas napędza, tu nas napędza, kolejka pięknie, wyjeżdżamy sobie z naszego przecudownego peronu i jedzie... Ej, tutaj nie było takiej dziury. Czekajcie, czekajcie, trzeba wysiąść z tego. O co chodzi? Dlaczego tu jest dziura? Przepraszam was bardzo, dlaczego tu jest dziura? Dlaczego ten tunel nie idzie dalej? Dlaczego ten tunel się nie kończy? Tam był koniec! Ej, co jest? Nie... Co to jest za tabliczka? Piekielny tunel? Ej, dobra. Zaczynają się dziać rzeczy straszne. Ja już mam dość, ja już mam dość, widzowie. To jest tragedia totalna, ja nie... Ja się boję, ja się boję. Tu jest jakaś skrzynka jeszcze, o kurde, nie. Jestem 100% pewien, że tam będzie książka. 100% pewności, zawsze tak jest. Jak jest jakaś skrzynka, jest jakaś tabliczka, której ja nie dałem, jest jakiś tajemniczy czarny tunel niekończący się nigdy.
To musi być książka. Teraz pytanie od kogo? Dobra, pytanie, zróbmy to, czekajcie, czy jak ja to rozwalę... Dobra, rozwalmy to... Nie wiem, czy ja się cofnę może po nożyce, żeby mógł zebrać całą tą pajęczynę, bo boję się, że jak ja ją rozwalę mieczem, to ktoś się na mnie zdenerwuje, a tak ją postawimy z powrotem na miejsce, w którym ona była. Nożyce, nożyce, poproszę nożyce, gdzie tu są nożyce moje? Halo, halo. Naprawdę ja nie mam nożyc? To jest niemożliwe. Miałem na pewno. 100%, że miałem nożyce. No dobra, zróbmy se nowe. O, nie zabrałem. A mam! Co jest? Ten Minecraft jest nawiedzony, widzowie. Tutaj się dzieją rzeczy straszne. Dobra, mamy nożyce. Lecimy zebrać tą pajęczynę i zobaczyć, co jest napisane w książce, ale ja już się boję, ja już... To jest tragedia, że tutaj się takie rzeczy znowu dzieją, że znowu musi być jakiś ktoś, kto będzie mi teraz kazał jakieś dziwne rzeczy robić i tak dalej. No nie wiem, totalnie dziwne to jest. Nie chcę o tym myśleć w ogóle. Dobra, rozwalmy to. Rozwalmy to, tu. Piekielny tunel. No to się zaczyna cudownie. Dobra, przeczytajmy. Witaj, na twoim miejscu nie wchodziłbym do tego tunelu, bo nic co tam zobaczysz nie jest pozytywne. Jeśli tam wejdziesz, zginiesz. A, no to faktycznie nie jest pozytywne. Nigdy nie wrócisz do przyjaciół. Po więcej informacji udaj się do samego siebie. Co? Co? Udaj się do samego siebie? Co to są za szyfry jakieś nienormalne? Ja tego nie rozumiem. Dobra, odkładam tą książkę tu, ja tego nie chcę w ogóle patrzeć, po to też zebrałem to tak, żeby to zamurować. Ja tego nie dotykałem, to nie jest moje. Proszę mnie nie torturować. Dobra, przeanalizujmy to. Po więcej informacji dostać się do samego siebie. Do samego siebie, okej, do samego siebie. Co, czyli co, do mnie do domku? Dobra, może o to chodzi. Dobra, przejrzyjmy wszystkie skrzynki. Czy jest tu jakaś książka? Są ulepszone książki, ale to nie o to chodzi. Tu są tak, Looting Infinity to nie. Tu też nie ma książki, tutaj nie widzę żadnej książki. Tutaj też nie. O, a to są takie książki niezapisane, to też nie. Tu nie ma. Dobra, zobaczmy w tych wszystkich takich rzeczach jeszcze, tutaj też nie ma. Tam jest moja tajna baza, może, dobra, zaraz pójdziemy do tajnej bazy. Zobaczmy jeszcze tu, czy tutaj w jakichś tych są jakieś ukryte rzeczy, czy nie. Tutaj też nie, no w tajnej bazie jakby to było, to bym był bardzo w szoku. Tu mam moje 11 diamentów, to jest wszystko. Tu jest magazyn, który jeszcze nie jest zapełniony, no ale dobra, przejrzyjmy wszystkie skrzynki dla pewności, żeby było, że na pewno nic nie ma w żadnej z nich, żeby była pewność, dobra, tu nic nie ma. W takim razie jedyne co nam pozostało to pójść w sumie do mojej tajnej bazy, no to jest jedyna rzecz, więc sprawdźmy to. Zobaczymy, może jednak tutaj coś jest. Jeżeli ktoś to odkrył, to już w sumie nie jest tajna baza, no ale trudno. Dobra, wejdźmy tutaj i tak, Ender Chest, Sheriff tu jest, dobra, to przygotowałem sobie, okej, to tam może być.
Tutaj... No nie ma nic. No nic nie ma. Nie no, słuchajcie, tutaj nie ma nic. W żadnej ze skrzynek nic. Totalnie. Tu nie, nawet zbroi tutaj nie mam, bo tu nic nie dałem. No, tu nic nie ma. Tu jest jakieś ukryte coś? <laughs> Nic nie ma. Nic tu nie ma. O co chodzi z tym, żebym szukał u samego siebie jakichś, kurde, informacji dziwnych? Tu jest Mario. Mario, powiedz mi, czy to tutaj? Super, że nie mówisz nic. No ale jesteś tylko głową. Dobra, nieważne. Wróćmy z powrotem w takim razie. Tutaj to wezmę, bo to zamuruję, bo ja to chowam, wiecie, bo to dla mnie nie jest nic, żeby to rozkopać, a tak to przynajmniej mamy dobrze ukrytą tajną bazę. Więc dlaczego by to rozkopywać? Dobra, i teraz tak. Szukaj u samego siebie. O co chodzi? Przejrzałem cały mój dom. Czy może tu być jeszcze, nie wiem, zobaczmy jeszcze tutaj to miejsce tam na górze. Może o to miejsce chodzi, może tutaj o coś, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Ale dobra, tu wejdźmy, tu coś jest, jakaś skrzyneczka, coś ciekawego. Nic nie ma. No nic. Nic totalnie. No dlaczego tutaj jest mowa o jakichś dziwnych rzeczach, jak tutaj nic nie ma. Nic totalnie, dobra, no nie wiem. To schodzimy na dół znowu, czyli tutaj żadnej skrzyneczki nie było. O, tu jest jeszcze jakaś skrzynka, dobra, tą skrzynkę sprawdźmy. No tu są siekiery, no nic. Dobra, jeszcze to, okej, dobra, tego jeszcze nie sprawdziłem, to musi być tutaj, 100%. Tu nic, tu jest, wiem, że taka ukryta jedna. Też nic. No nie wiem, co jest po drugiej stronie? Boż... No ja nie wiem, ej dobra, to zostałem oszukany. Nic u mnie nie ma, każą mi szukać u mnie, a u mnie nic nie ma. Co jest jeszcze tutaj mojego? No stragan jest mój tam w sumie jeszcze. Dobra, zobaczmy ten stragan. No, nie wierzę w to, żeby to tam było, no ale okej, jeżeli mowa jest o tym, że to ma być u mnie, no to może o to chodzi. Więc przejrzyjmy to tutaj. Tu nie ma żadnych skrzynek. Tu mamy, tu nic nie mamy. Nic totalnie. Tu ty w ogóle nick straciłeś, super. <laughs> Zobaczmy tu na dole. Może chodzi o tajny biznes, ale to już nie do końca byłoby u mnie, bo to też byłoby wtedy u Dave'a, więc to by było trochę takie oszukane. No ale dobra, no zobaczmy. Ja nie mam już pomysłu, gdzie u mnie. Tu są jakieś skrzynki, tajny biznes jakiś, kurde, tu są skrzyneczki. Nic nie ma, tu są narzędzia, więc to nie o to chodzi. No szukamy informacji i nie ma żadnych informacji, tu też nie. Tutaj zerknijmy, tu nie widzę żadnych skrzynek. No to jakby było pochowane w trzcinie gdzieś, to by było hamuwa. No nie znalazłem tego, no nie ma szans. Dobra, czyli to nie tutaj. Czyli to nie tutaj, czyli jeszcze tu zerkniemy sobie na szybkości. No i jak tutaj nie ma, to ja nie wiem. Dobra, no nie, ja nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, gdzie ma być u mnie jakaś informacja, gdzie mam szukać więcej informacji. Zostałem oszukany, perfidnie zostałem oszukany. Ktoś sobie ze mnie ewidentnie robi jaja i mi się to bardzo nie podoba. No ale dobra. Wróćmy z powrotem do mnie. Może jednak się mylę, może nie wiem. Nie wiem w sumie co mam o tym myśleć. W każdym razie, jeżeli Jeżeli to gdzieś jest tutaj, no to nie wiem, dajcie mi znać w sumie może w komentarzach, gdzie wy myślicie, żeby coś takiego mogło być, gdzie może być poukrywana jakaś informacja. No bo ja tutaj nie wiem, no nie wiem, w krzakach gdzieś, pod schodami, no też nic nie, znaczy to nie są schody, to jest taki daszek jakby. No ale nie wiem, totalnie nie mam pojęcia, gdzie ja mógłbym szukać jeszcze więcej rzeczy tutaj. Przejrzałem wszystko, przysięgam, no wszystko przejrzałem. No nie mam więcej tutaj ukrytych rzeczy. Nie mam po prostu, nie mam. I zostałem tak perfidnie oszukany, że tutaj nic nigdzie nie ma. Nigdzie. Jest mi przykro. Tu? To jest w ogóle śmieszna sprawa, bo tu się da wejść, mimo że jest takie coś. Widzicie? I to jest w sumie dobra kryjówka. Widzicie? O kurde. Przecież tu mnie nie będzie widać totalnie. Pytanie, czy mi nogi widać. Ej, ale tu trzeba w chowanego pograć koniecznie. Przecież to jest nie do znalezienia przecież coś takiego. Jasny gwint, dobra, no to jest mocne, mocne. No ale dobra. Słuchajcie, ja nie mam pojęcia, gdzie jest to coś, czego ja mam szukać. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, bo ja nawet nie wiem, przejrzałem wszystko. U mnie przejrzałem wszystko. Już nie ma nic tutaj mojego innego. To jest wszystko, co jest moje. Więc jeżeli tutaj gdzieś myślicie, że coś jest, jeżeli coś zauważyliście w trakcie odcinka, to dajcie znać w komentarzu, jeżeli... No nie wiem, pójdziemy to sprawdzić. W każdym razie na dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie 19:19. Życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, miłego, prawda, nie wiem kiedy to oglądacie. Pozdro, trzymajcie się na razie. Pa, pa!